Witajcie! W poprzednim filmie omówiliśmy dojrzewanie u dziewcząt i budowę żeńskiego układu rozrodczego. W dzisiejszym zajmiemy się chłopcami i mężczyznami. Zanim jednak budowa układu, przypomnę kilka informacji na temat dojrzewania. Gdybym znowu zapytała Was, czy uważacie, że ten banan jest dojrzały, zapewne usłyszałabym, że nie. Jest niewielki, zielony, twardy, a w smaku pewnie nieciekawy. Abyśmy mogli powiedzieć, że banan dojrzał, powinien się zmienić. Powinien stać się większy, bardziej żółty, bardziej miękki, no i zdecydowanie słodszy. Czyli znowu pojawia się słowo klucz, czyli zmiana. Przypominam, że dojrzewanie to były właśnie zmiany. Te zmiany u człowieka będą częściowo indywidualne dla chłopców, częściowo indywidualne dla dziewcząt, ale będą też wspólne. Przypomnijmy sobie, że takimi wspólnymi objawami dojrzewania było na przykład pojawianie się owłosienia pod pachami czy w miejscach intymnych, zmiany w funkcjonowaniu skóry, czyli zwiększona produkcja potu i łoju, a także zmiany nastrojów, zachowania, większa kłótliwość, buntowniczość, zainteresowanie płcią przeciwną, ale także zwiększony apetyt czy szybszy wzrost. To będą wspólne cechy dojrzewania u chłopców i dziewcząt. Natomiast chłopcy będą mieli też swoje indywidualne objawy dojrzewania. Takim objawem będzie na przykład pojawianie się zarostu, czyli owłosienia na twarzy. Chłopcom zaczną rosnąć wąsy i brody. Jedni będą z tego zadowoleni, inni nieco mniej, bo trzeba się będzie golić. Innym objawem dojrzewania u chłopców jest zmiana głosu, czyli mutacja. Pewnie nikt z Was nie wyobraża sobie potężnego, dorosłego mężczyzny, który będzie mówił głosem małego chłopca. Ten głos musi ulec zmianie na bardziej męski i poważny i to właśnie jest mutacja. W tym czasie chłopcy mogą wydawać niekontrolowane, e, niezamierzone, dziwne dźwięki, piskliwe, e, które mogą być obiektem drwin i śmiechu. Nie polecam tego, ponieważ nie ma w tym nic śmiesznego. Jest to całkowicie normalna sytuacja. Oprócz tego zmienia się również sylwetka mężczyzny. E, tutaj będą poszerzały się barki i klatka piersiowa.
ponieważ jest to jakby również związane z rolą, jaka została przypisana mężczyźnie od dawien dawna, czyli wykonywanie tych cięższych prac oraz zapewnienie bytu rodzinie, zapewnienie odpowiednich warunków do życia rodzinie. No i oczywiście noszenie kobiety na rękach. Żartuję. Czyli powiększa się klatka piersiowa, poszerzają się barki, sylwetka nabiera kształtu takiego trójkątnego, ponieważ biodra pozostają wąskie. Zajmiemy się teraz budową męskiego układu rozrodczego. I tutaj, podobnie jak u kobiety, będą pojawiały się narządy, które e, będą odpowiedzialne za produkowanie komórek rozrodczych, bo pamiętacie, że taka jest rola e, układu rozrodczego. U mężczyzn komórki rozrodcze męskie będą produkowane w jądrach. Jądra występują u mężczyzny w liczbie dwóch i mają za zadanie produkować męskie komórki rozrodcze, czyli plemniki. Męskie plemniki zbudowane są jakby z trzech części. Z główki, tej najważniejszej części, szyjki albo inaczej wstawki i witki. Witka umożliwia plemnikom poruszanie się. Aby dotrzeć do komórki jajowej, plemnik musi przebyć naprawdę długą drogę. Dlatego możliwość ruchu jest tutaj niezbędna. Oprócz tego mężczyźni bardzo rozrzutnie produkują swoje komórki rozrodcze, ponieważ od momentu dojrzewania produkują je w milionach aż do późnej starości w każdym momencie swojego życia. Ale aby plemniki mogły być odpo- w odpowiedniej ilości produkowane, jądra muszą mieć zapewnione odpowiednie warunki. Takim warunkiem jest temperatura. Wewnątrz ciała ta temperatura jest troszeczkę za wysoka dla jąder, dlatego tuż po urodzeniu zstępują one z jam ciała poza jego obręb właśnie w celu nieco obniżenia temperatury. Ta temperatura może obniżyć się już nawet o dwa trzy stopnie poza jamami ciała. Jądra do produkcji plemników nie potrzebują wysokiej temperatury, wręcz nawet wysoka temperatura może być dla jąder niebezpieczna. Dlatego mężczyźni powinni uważać, aby jąder nie przegrzewać. To zstąpienie poza jamy ciała sprawiło, że jądra w jakiś sposób po pierwsze w czymś muszą być umieszczone, po drugie czymś osłonięte i chronione. Dlatego też osłonięte są specjalnym Workiem, tak zwanym workiem mosznowym. Jest to właśnie worek, w którym umieszczone poza jamami ciała są jądra i on zapewnia ochronę oraz odpowiednią temperaturę dla jąder do produkcji plemników. Wyprodukowane w jądrach plemniki przedostają się do przewodów zwanych nasieniowodami. Te nasieniowody raz, że wyprowadzają plemniki z jąder, dwa, łączą się z takim gruczołem krokowym, który nazywa się prostata. I ten gruczoł ma za zadanie wyprodukować specjalną substancję dla plemników na bazie wody oraz substancji odżywczych, które mają odżywiać plemniki. Plemniki muszą być silne, sprawne, ruchliwe, więc potrzebują substancji odżywczych. Dostarczane są one raz, że właśnie z substancjami z jąder, dwa z prostaty. Po przejściu przez nasieniowody plemniki trafiają do narządu, który ma za zadanie wyprowadzić je na zewnątrz, wprowadzić do dróg rodnych kobiety, czyli trafiają do prącia, albo inaczej penisa, albo inaczej męskiego członka. Jest to narząd, który jest również miejscem ujścia cewki moczowej, czyli służy zarówno do wyprowadzania na zewnątrz plemników, ale również do wyprowadzania na zewnątrz zbędnych substancji, które zawarte są w moczu. Czyli u mężczyzny zarówno mocz, jak i komórki rozrodcze wypro-, wyprowadzane są na zewnątrz przez prącie albo inaczej penis. E, umożliwia on również wprowadzanie plemników do dróg rodnych kobiety. Pamiętacie, że aby kobieta mogła zajść w ciążę, musi zostać zapłodniona komórka jajowa, a do zapłodnienia może dojść w ja-, tylko i wyłącznie w jajowodzie, czyli wprowadzone przez pochwę plemniki muszą przebyć drogę przez macicę i większą część jajowodu, aby spotkać się z żeńską komórką rozrodczą. Stąd też tak duża ich ilość i ta możliwość ruchu, ponieważ większość z nich niestety ginie po drodze. Tak naprawdę z komórką jajową łączy się tylko jeden, najlepszy i najsilniejszy. Czyli jeszcze raz, jądra umieszczone w worku mosznowym produkują plemniki. Nasieniowody wyprowadzają plemniki z jąder i doprowadzają do ujścia, czyli prącia czy też penisa. To tyle na dziś. Dziękuję i do zobaczenia.